Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Minecraft...
Skyblock Infinite.
A, Skyblock Infinite.
Mogłeś pewnie po prostu powiedzieć Skyblock, no.
No właśnie, zastanawiałem się, przed chwilą ej, w myślach mówiłem to, że co mam powiedzieć i zapomniałem, jak włączyłem nagrywanie.
<laughs>
Jest mną Wojtek.
Jestem, dzień dobry. Intro po intrze.
Tak.
Jedziemy. <laughs>
No, zaczynaj z tym intrem. Ja dalej czekam, aż mi zrobisz.
No chciałbyś.
Tak, chciałbym.
No wiem, ja wiem.
Widzisz, że się z tym nie kryję.
Ty będziesz dzisiaj cały odcinek? Nie, ty to dzisiaj będziesz ty budował, ja będę kopać kobla.
No, zaraz zginę. Co masz? Mm.
Znaczy, no twoim zadaniem teraz to tutaj, Tomeczku, będzie zrobić ten. E, będzie trzeba i będziesz musiał...
A nie, to oddaj. <laughs> Kuźwa, kobla ci oddałem.
Znaczy nie, platforma już jest gotowa, więc w sumie tego... E, ja będę tu ci chować. E, generalnie to tak, weź em, nie po jednym, tylko mniej więcej tutaj postaw tego dirta.
A, Dirta. No czekaj. E, tu?
Tu, no, no, no. No i tutaj porób takie przerwy co dwa chyba na drzewa były. Um, I po prostu drzewa trzeba będzie ogarniać.
Co dwa, a nie co trzy?
Nie, co dwa wystarczy. Tutaj, no tutaj możesz nawet jeszcze przy tej jednej krawędzi, bo tu i tak zaraz będzie dobudowane, więc co dwa i no co, trzeba farmić drewno, a ja idę kopać tego, nie?
Dobra, to od razu sobie odłożę.
A, bo ty sobie tu tak zrobiłeś.
No, bo chciałem <laughs> patrzeć, co robisz. Tak stałem wcześniej w drugim kierunku i nic nie widziałem.
No, no w sumie nie głupio.
O, wszystkie sadzonki. Pięknie.
Ja w ogóle, słuchajcie, też sprawdziłem sobie jakiś inny generator kobla, ale szczerze mówiąc to jakoś tak wybitnie mi się tutaj nic nie, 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 nie rzuciło w oczy jakiegoś takiego nowego czy coś w tym stylu. E, więc e, jakby musimy zostać przy tym.
Hmm, co ja chciałem? O, to wezmę.
E, wiesz co, Tomek, mógłbyś nawet zrobić w sumie motykę. I tutaj jak mamy, tak, i tutaj jak mamy tego kob-, jak mamy tego dyrta tutaj dookoła tej wody, to mógłbyś w sumie ogarnąć i zasadzić te sadzonki, to żebyśmy mieli jakieś jedzonko już.
Motykę. Dobrze. Czy to się robiło tak? Tak? He?
Ja sobie tu pochodnie postawię. Nie wiesz, jak robić motykę?
Za... A, już wiem.
Pamiętaj, że masz tą książkę też, nie? Jak klikniesz książkę, to masz wszystkie receptury.
Zapomniałem. Nie, kobla oddaj. Co ja mam z tymi narzędziami dzisiaj?
Ale to czekaj, to ja muszę tą... Nie, a to musimy tą ziemię tak przynieść już na górę.
Ale na razie Tomek i tak kopiemy. Nakopiemy kobla, żeby zrobić już całą tutaj dookoła i wtedy przeniesiemy koblarkę i wszystko, więc na razie posadź tutaj, tutaj gdzie ja jestem, gdzie jest woda, tam w, ty, w tym najbardziej oddalonym, za, najbardziej oddalonym. Zasiej te, te sadzonki, które mamy i żebyśmy mieli po prostu jakieś żarcie.
O, czekaj, co to jak zapomniałem.
Tam powinno być chyba ze trzy albo cztery sztuki, także
Trzy są, no.
no może na jeden chlebek to wystarczy, ale zawsze to coś, nie?
Dobra, trzy sobie na samym końcu, żeby tam nikt nie wskoczył.
Mhm.
Um, czy mamy tam jeszcze mączkę kostną?
Nie, dlatego że mączka kostna była tylko i wyłącznie do drzew, żeby przyspieszyć proces.
A, też...
A nie, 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 oszuk- nie oszukujmy aż tak bardzo.
Też racja, chciałem ją na trawę użyć.
<laughs>
No, a też chciałem na to. A trawa nam też rośnie chyba, co? A czy, Boże, trawa. No, że no trawa. Taka wystająca.
Nie. Dopiero jak mączkę kostną dasz.
Ale sama z siebie nie rośnie trawa?
Nie, <laughs> no gdzie? No mówię, jak będziemy mieli, jak, jeżeli udałoby nam się upolować jakąś baśkę, to jest szansa na to, że zrobimy sobie od razu to źródełko wody już takie na stałe, nie?
Je. W takie fancy.
Bo, znaczy nie wiem, czy to działa, ja to sprawdziłem przed, na, przed naszym nagrywaniem i generalnie można...
Dobra. Daj mi.
To?
Ile masz kobla?
Prawie stack masz. Chyba za ciebie poleciał.
Dobra. Czyli ja to robię na... Po drugiej stronie już, tak?
Tak, łączysz rogi tylko.
Mhm. Na kucaka.
Na kucak. Znaczy wiesz, najpierw to sobie zrób obramówkę, nie? Tak standardowo.
No, no.
No to jest niestety, to są początki Skyblocka, tutaj zawsze jest dużo kopania, ale mówię, ja jestem bardzo ciekaw, jak to się wszystko ułoży, dlatego że tak, wiem, że można pójść do Endu, wiem, że można pójść do Netheru i wszystkie jakieś tam pomniejsze biomy, lokalizacje są właśnie jako takie małe wyspy zrobione.
To mi się podoba.
Więc tak, więc yy, myślę, że takim naszym głównym tutaj w późniejszym etapie, bo, no chociaż domyślam się, że pewnie Tomek, jak zabijemy smoka, to prawdopodobnie będzie finito, nie?
Mm, zobacz.
Serii. Chociaż, chociaż zobaczymy, bo faktycznie może nam się coś tutaj innego ogarnąć.
No pewnie to.
Teraz pytanie, bo ja to zadałem u mnie w odcinku, ale nie pamiętam jak y, twojej odpowiedzi.
No.
Y, robimy tą pierwszą platformę kwadrat, następne robimy jakieś wymyślne, czy
No to chyba nam e, samo jakoś tak wyjdzie.
samo mówisz?
To ja też sobie zrobię ko kilofa, dobra.
Bo ja się właśnie zastanawiam, czy robić to na zasadzie takiej, jak z reguły się Skyblock robiło, że to jest po prostu jedna bryła, na przykład koło albo kwadrat z mostami, czy nie, czy pomijamy w ogóle mosty i robimy takie jedno większe?
Znaczy, mosty mają taki swój urok według mnie.
No tak, ale z drugiej strony weź pod uwagę to, że w sumie i tak mamy już wszystko z kobla, więc tutaj nam już nic za bardzo się nie spali też, bo to z reguły pamiętam, jak za, za każdym razem jak się robiło, to się robiło z drewna, e, potem to się paliło, więc no, no nie wiem, ale w sumie może faktycznie no wyjdzie w praniu.
Kurde, ja rzucałem tobie, a ty rzucasz za mnie.
Nie, ty też mi rzuciłeś parę razy jakoś tak dziwnie.
Nie skarżyłeś się.
Jak nie? Mówiłeś, za tobą jest ta, było kurna przede mną pięćset metrów.
A bo robiłeś co innego, ja wrzuciłem gdzie indziej wtedy.
<laughs> Czekaj, w ogóle na jakiej my jesteśmy biomie?
Dobra, to już mam zrobione.
My jesteśmy na plainsach. To dobrze, że jesteśmy na plainsach.
Też tak sądzę.
A wiesz dlaczego, czy nie?
Nie. Ale...
Bo jest szansa na moby.
A.
Bo nie będę ukrywać, że trzy razy robiłem podejście do regenerowania tej mapy. Raz nam wyszedł śnieg, raz nam wyszła pustynia, więc nie mieliśmy tutaj praktycznie w ogóle kobla, tylko, znaczy w sensie dyrta, tylko piasek. Za trzecim razem byliśmy na oceanie, a na oceanie moby zwykłe się nie respią, więc no jest jak jest.
Indeed. Patrz, jak ładnie mi idzie budowanie. Jeszcze nie spadłem.
To dobrze, drzewo ci wyrosło, możesz ściąć od razu.
Idę. Tylko se...
Tutaj widzę, trawka też ładnie rośnie.
Podniosła się? A, u ciebie tam, dobra. No, dawaj sadzonkę.
Ja myślę, wiesz co, tam na tym kwadracie, który zrobiłeś, tutaj na tym, ja myślę, Tomek, że można tutaj zrobić...
No.
O, baśki tam są.
Czy ty chcesz iść do koleżanek?
A czekaj, a czemu moje baśki nie wyglądają tak ładnie, jak powinny? Poczekaj, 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 bo ja sobie tu muszę wrzucić chyba tak.
No. Moje baśki, widzicie? Już sobie baśki zarezerwował.
Nie, wiesz co, bo ja mam ten taki fajny tekstur pack, który zmienia wygląd mobów. O, tak!
Ale czemu dopiero teraz o tym mówisz?
To są te baśki, kurde.
A do tego potrzebuję...
One mają, one mają, in, one mają inne... Jak chcesz, to ja ci to potem wyślę.
Ale nie potrzebuję komputera z, z NASA?
Albo... Nie, nie, to jest tekstur pack, więc...
No dobra.
Shadery, no to wiadomo, co innego, nie?
Dobra, jest zapasowa sadzonka. Pięknie.
A, wracając do tego, co mówiłem. Um, tutaj, Tomek, e, dobrze by było, jakbyś tego dyrtu zrobił tutaj taką właśnie... Tylko nie wiem, nie wiem, jak to pociągnąć.
Jeszcze dalej?
Nie, wiesz co, chodzi o taką platformę z trawą, żeby zrespiły nam się moby.
Czy... Tak, zwierzęta.
Zwierzęta. Ja myślę, że jak my tutaj dokopiemy się trochę, to te baśki są tak dosyć, kurczę, tutaj blisko i generalnie tutaj też ten dyrt.
Znaczy, możemy zrobić z, z drewna, możemy, możemy spalić tą.
Tam też jest... Hmm.
Znaczy, można zrobić z pół bloków drewna i potem to spalimy, żeby nam nie przeszkadzało, jak nam się nie będzie podobać. Takie wejście.
Tylko ja się bardziej obawiam o to, że te baśki tam są, wiesz?
No to utłuczymy je.
Bo one się chyba nie zdespawnią, jak my będziemy gdzieś tutaj bardzo... Jakbyśmy poszli w drugą stronę, to one by się zdespawniły.
Ewentualnie mogę zrobić platformę z tym, płotkiem dookoła.
Drewno wyrosło. Ale nie, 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 Tomek, nie chodzi mi o to. Chodzi mi po prostu o kwestię basiek, bo my za bardzo nie mamy też jak je... Bo one zaczną strzelać, jak tylko do nich zaczniemy podchodzić bliżej.
No. No to ja będę żywą tarczą, a ty będziesz nawalać.
Nie, to, to trochę się mija z celem chyba.
Ja jestem dobrą tarczą.
Nie mamy żelaza na tarczę. Szkoda, bo jakby była tarcza, to byśmy mogli tam ładnie podejść w sumie do nich.
Ale żeby mieć żelazo, to i tak potrzebujemy Baśki.
Jak?
A nie, to Baśka musi szczelić w tego. Jak to było, że wleciał...
Tomek!
Jak z mobów jest...
Zombie daje, zombie daje, a jeżeli Baśka zabije creepera, to daje płytę, ty.
A, zombie.
Ja mam cię uczyć gry <laughs> Minecrafta.
Ale widzisz, byłem blisko, coś pamiętałem.
<laughs>
Masz kobla?
Co?
Masz kobla?
Tak, wróciłem się do skrzynki, bo sobie nowego tego robiłem.
Ale coś mi dzwoniło, tylko nie wiedziałem, w którym kościele, no.
No, pewnie w jakiejś bazylice.
No. Ty, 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 ty.
E, to już tu... A, tu już prawie zrobi... A, to zrobisz ją chyba, nie?
Tak, to, to dokończę już, no.
Ehm... Kurczę, tylko tu rośnie to... Dobra, na razie będę kopać tak.
Tylko że czasami mi się do góry buduje, bo mam ten dopel, podwójny klik mi się robi.
Mhm, mhm.
Nie, jak może jak będę w Polsce, kupię chyba tą myszkę klawiaturę, chociaż mi szlak jasny trafi.
No ja ci powiem tak, ja już ci mojej nie wyślę.
No nie, nie, nie.
Bo moja już jest, będzie, będziesz miał to samo.
Wojtek specjalnie zepsuł, żeby mi nie dać, wiecie?
Niestety. Nie, no ja po prostu, ja po prostu jestem z tych osób, że tak eksploatuję sprzęt, że już naprawdę jak już tragedia z nim będzie, to
<laughs> Jego nowa myszka ma już pół roku, jeszcze jej nie rozpakował.
myszka, klawiatura i słuchawki.
No, jeszcze lepiej. Nie wiem, po co te słuchawki są.
<laughs>
Ale te HyperX, nie?
Tak, bo moje się już rozdupiają, ale jeszcze żyją.
Ale te muszle od ciebie wezmę. Te skórzane.
A możesz, nie, nawet mam chyba dwie pary tych, tych, bo ja nie używam skórzanych.
No to ja lubię skórę.
Ja nie, nie, nie trawię skórzanych, ja muszę mieć, ja muszę słyszeć otoczenie, a nie być od, odtegowany całkowicie.
Ja nie, ja, ja lubię mieć.
Ja nawet, słuchaj, w tych AirPodsach nie używam tego trybu odszumiania otoczenia.
A tego to ja używam. No.
Ja nie używam, dlatego że ja później mam niefajny, tak nie, niefajnie się czuję w głowie.
A to ja czuję się fajnie, bo nie słyszę aut. <gasps>
No nie słyszysz aut, po czym yy, będziesz gdzieś szedł i kurczę cię aut, auto dziabnie.
Co? No to że ja się rozglądam. Po to mam oczy.
Ale to wiesz, nigdy nie wiadomo. Może będziesz szedł i z tyłu coś tam ten.
No, takie surprise?
Price, motherfucker.
No chciałem to powiedzieć.
Kurna, te baśki tam są. Ty, ale jedna została, Tomek.
Ty wiesz, jak mnie już...
Yy, chodź tu.
Z drewna?
Nie, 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 nie. Chodź tutaj.
Nie, ona się nie zrespi.
I co?
Nie, bo chodzi o to, żeby ją zdespawnić. Czekaj, weź, masz jeszcze kobla?
No.
Yy, weź w tamtą stronę, pociśnij parę tych jeszcze.
No to nie lepiej z drewna, że to będą...
Nie, no albo dobra, może być. Jezus Maria, co ja zrobiłem?
No właśnie to samo ja zrobiłem przed chwilą.
O, <laughs>
Czekaj, zabuduję to teraz, bo...
o kurde, chciałem.
Ja też, jak szłem do ciebie po kobla i tak...
<laughs>
Hmm, się niebezpiecznie zrobiło.
Mieli. Dobra, bo to słuchajcie, chodzi generalnie o to, żeby zdespawnić Baśkę. Jak ona stamtąd zniknie,
To wtedy tam zrobimy podejście, tak?
to wtedy tam można pójść i zabierzemy dyrta też, nie? Dobra, chodź tu do mnie.
Zabudowałeś, dobra. Też chciałem zabudować.
Tylko nie wiem, czy to nie będzie za blisko. Ale tamta zniknęła jedna.
Czy, żebyśmy się nie zrzucili.
E, ona tam się trzyma. Czekaj, to ja pocisnę to do końca już. Bo na naszej, na naszej tej nie powinno się chyba nic zrespić, jeżeli dobrze kojarzę. Jeszcze tam siedzi.
Ale to co, ona nagle zniknie?
Powinna się zdespawnić, dlatego że generalnie w Minecrafcie teraz jest trochę inaczej też, że moby respią się, jeżeli gracz jest blisko.
Aha.
Więc powinniśmy dojść do takiego momentu... Stój, stój, stój. Że, on, że ona powinna się zdespawnić w pewnym momencie.
Ja na szybciej idę. Aha.
No jakbyśmy tam...
Jest! A nie, nie.
Znikła?
Ona znika mi, bo mi się render kończy.
Ale to dobrze. Dobra, ja już nie mam drewna. Kurde, no mogłaby już zniknąć.
Ty, doszliśmy do następnego tego prawie.
A? O, faktycznie.
<clears throat> Dżungla!
O, tam, <gasps> tam jest ten, melony.
Melony.
No i co ta Baśka?
Widzisz ją?
No widzę ją cały czas.
Ja nie widzę.
No ja mam render distance, no. Ale czekaj, a jakbym... Ale nie, no render distance to tutaj nie ma. Zniknęła. Idziemy.
Czekaj, bo ja chcę jakiś na... A!
Tomek!
My ruszyłem se myszką. <clears throat> Ale mi drzewko wyrosło. To co, mam tam szybko robić ten podest?
Um, tylko wiesz co? Yy, od dołu. Nie, nie, tak, Tomek.
E, ale...
Yy, skorzystajmy...
Ale z drewna czy z kobla?
Sko A nie, tu nie zejdziemy niżej. Kurczę, dobra. To nie, no to zrób z, z kobla możesz już zrobić.
Tylko mam dwanaście.
Ty, tam jest owca.
Owca!
Na bagnie. Dobra, to ja idę kopać da... Aha, tu mi zabudowałeś. Mm.
Co, nie wejdziesz tam?
Nie, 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 wejdę, wejdę.
Trzy, dwa, jeden. Teraz brakuje, żeby się zrespiła ta Francja i mnie ciachła.
Nie, nie powinno. To stój tam jak najbliżej na razie. Ja zaraz przyjdę z koblem.
Najbliżej to właśnie chyba nie.
Tak, najbliżej, bo... Znaczy nie, no nie ma i tak nocy jeszcze, więc ona się nie powinna teoretycznie jeszcze zrespić.
No właśnie.
Ja już w ogóle zaczynam być głodny.
To mamy jabłuszka. O.
Jabłuszkami to się nie najesz.
Ale lepsze to niż nic. Mi cztery głodu spadło, co?
Ale wiesz co? Ja myślę, że wyczyści... nie będziemy czyścić tego e, dyrta, który tam jest. Tylko go po prostu zostawimy.
Mhm.
Zetniemy tylko drzewa. I jest szansa na to, jest szansa na to, że tam się będą respić mopki.
Dobra, daj. Dobrze.
W sensie, no mopki też. Ewentualnie możesz to zabudować i zrobić jakiś taki, wiesz... Wiesz, o co mi chodzi, nie?
A czy w sumie od dołu by tego dirta można wziąć?
Znaczy można od dołu, no żeby została ta górna warstwa chociaż, nie?
Dobra, to później to jakoś zrobię. Teraz muszę zrobić schodki. Teraz tak, to musi być tu i to będzie tu. Dobra, jestem.
No to drewno.
E, siądź.
Znaczy najpierw obudu... Słuchaj, najpierw zrób jedną obwódkę z kobla dookoła.
Hmm.
I z kobla też trzeba zrobić od razu ten.
A to może już na dole zrobię. Czekaj.
Nie, nie, nie. Aha, bo, aha, bo ty chcesz skopać.
No tak, bo chcę tego kobla, chcę potem odzyskać. Znaczy kobla, Boże.
Znaczy, Tomek, czy ja wiem, czy jest sens odzyskiwać kobla?
Nie kobla, tylko dirta. Tego spod spodu.
Mamy sporo.
Dobra, zrobię to tak.
Słuchaj, z, z dyrtem naprawdę się nie martwmy, bo tu jest bardzo dużo wysep. Możemy, mówię, za każdym razem sobie zrobić jakieś e, przejście do, do kolejnych, także naprawdę tutaj, jeżeli chodzi o dyrta, to nie będzie aż tak dużego problemu. Ale mi się cały kobel pali praktycznie w tym.
Lecę po kobla. Nie, tutaj z tyłu ci jeszcze wypada.
Ja wiem. Masz...
Masz.
Nie mam... O, o, o! Nawet mi kilofa zrobił.
A?
Dobra, zobaczmy, jak to tu wygląda. Aha, bo ty żeś to tak zrobił.
Tak, bo, bo to właśnie go... Yy, a wezmę tego dirta.
Dobra, czekaj, wchodzę tu na górę.
Mhm.
Um, o, czekaj, tu są kwiatki, ale pewnie nasiona nam nie wypadną, nie? Nope. Ta łowieczka tam. Tam jest woda, Tomek!
Czyli będzie nieskończone źródełko.
Ale no, myślę, że tak. Kurde, nie lubię tych akacji, bo one...
Czego?
Akacji, bo one krzywo rosną.
Aha. Bo one rosną tak wysoko.
I też krzywo.
No dobra, chyba taka platforma star... Nie, to jeszcze była większa jedna.
Yy, no i tam w drugą stronę, w stronę tej owieczki tam też, nie?
No, tylko już nie wiem, czy mi to pokopać.
Czekaj, ja tu postawię pochodnie.
No i po to drewno już tam nie wejdę.
Um, to czekaj, daj mi kilofa, to ten...
Chyba. Czekaj, mogę to zniszczyć, ale nie wiem, czy tam nie jest jeszcze, je, nie jest jeszcze jedno.
Pożycz mi tego kilofa.
Czekaj. A co ty chcesz, a co ty chcesz robić?
Bijesz tak? No kobla.
Nie no, ja pójdę kopać, tylko czekaj, chcę zobaczyć. O Jezu, jak się wolno niszczy.
U mnie nie bijesz.
Bije, bije. Ale tam jest chyba jeszcze jedno. Tak.
Dobra, trawa nam wchodzi już na górę. Pięknie.
Dobra, ja ci tutaj zdałem pochodnie jeszcze i tutaj też chyba dam, ale nie mamy już pochodni, więc może drewno.
Mhm.
We, weźmiesz tutaj, Tomek, drewno przerobisz na węgiel, a tu jest jeszcze jeden węgiel.
Drewno na węgiel, dobrze.
Ale nie, to czekaj, to tutaj mamy... To ja te oak slaby wrzucę jako paliwo. Dobra, niech to się robi i tu będziemy mieli trochę więcej węgla. Dobra, to to zostawiam i idę kopać dalej.
Dobra, i zyskałem szesnaście dirta.
No i ładnie. No to mówię, to teraz musimy zrobić tam do tej drugiej wyspy, tylko ee, żeby tam się właśnie nic nie zrespiło.
Mhm.
Wiesz co, jakbyś mógł, to weź sobie, skobluj się do góry i to drewno zniszcz tam. Do końca.
Dobrze, tylko, tylko zrób mi więcej tego dirta. E, di, Boże, dirta, no.
Robi się.
To czekaj, nasze drewno pozbieram.
Ale ładnie, drugi odcinek, a my już mamy całą platformę.
No, właśnie, dobrze nam idzie. Jakoś to...
Znaczy mówię, myślę, że największy problem to byśmy mieli...
Szczekanie na to pierwsze drewno.
Tak, to, to, to byłoby... To właśnie najgorszy problem byłby. Ale dobrze, bo jak dokopiemy się do tamtej trzeciej, to już pewnie u mnie zrobimy.
Z owcą, no.
Jak się dokopiemy do tej trzeciej, to tam będzie trzeba zabrać tą wodę. Od razu będziemy mogli tutaj jakby dokończyć tą tą i przenieść koblarkę. I będziemy mogli ją nawet, Tomek, zrobić na dwie osoby.
No. Dobrze. Możemy ją nawet gdzieś jak w piwnicy nawet schować, wiesz o co chodzi.
Znaczy, ja myślę, że na razie jabłko tam leży. Ja myślę, że na razie, tak mi się wydaje przynajmniej, ogarniemy ją na tej, na tym poziomie tutaj. Wszystko będzie na jednym poziomie.
Mhm.
Ewentualnie później będziemy też mogli w dół zrobić, bo to wystarczy wodę ogarnąć i, i coś tam dobudować gdzieś w jakichś miejscach, także
Dobrze.
najważniejsze to jest tylko ten jeden, jeden klocek niżej postawić, a potem to już można, potem to już można jechać poziom niżej.
Dobra, to chyba wszystko zbiłem. Dobra, coś jeszcze? Nie, to powinno już spadać. E, tylko wiesz co, ja już sobie jakieś... Te, jak tam ta sałata? Sałata. Mhm.
Mm, środkowa urosła.
Środkowe? Na pewno?
Tak, się wydaje.
Dobra. O, trzy nasionka.
Ale, ale nie sać, nie sać tu.
E, tam zrobimy przy wodzie.
Tak.
Dobra. To czekaj, ja schowam w razie czego do skrzynki, jakbym czasem wypadł.
Znaczy tam przy wodzie, tutaj zrobimy, tylko musimy to przenieść pierw.
Mhm.
Bo jedzenia, jedzenia nie ma sensu jakoś wybitnie w sumie jeść, bo... Zażarłeś wszystkie jabłka?
Nie, zostawiłem ci połowę. Uważaj, nie kop.
O, nice.
Zjadłem sobie trzy i mi już przynajmniej biegać mogę. A tu znowu trzy nowe spadły.
A to ja nie, ja nie biegam na skyblockach nigdy.
No, ja mam jakiś taki nawyk.
Nie, nie, nie ma sensu marnować niepotrzebnie. Chociaż, chociaż nie, biegam.
Nie, nie, nie oduczy się.
Przecież z automatu to robię.
No właśnie, ja też.
Co? Dopiero teraz biłem. Co? Co za oszustwo.
Dopiero teraz wziąłeś się za robotę. A, jak tam chodzi, zbiera. Słyszę go. Wciąga, kurde, Dyson.
Tak, a co? Dobra, tutaj masz staka tego i tutaj mamy dwanaście węgla.
No to czekaj, już tam pójdę zrobić, tylko...
To ja to przerobię wszystko chyba na pochodnie, wiesz? Mamy pięćdziesiąt dwie pochodnie.
Dobra.
Więc ja tutaj porozświetlam trochę, żeby też nam się nic...
Ale ja tylko tutaj to skoszę i mogę iść zrobić tam tą, e, do tej drugiej wyspy. Jest gdzieś tu jeszcze drewno? A tu jeszcze. Dobra.
Jezus!
Co?
Padłbym. Dobra, ładnie otegowane, elegancko.
Potem zrobimy te e, sadzonki drzew co trzy, żeby mi się nie łączyły. Żebyśmy się nie musieli tak spinać.
Um, znaczy, wiesz co? <clears throat> Generalnie to ja bym w sumie, możemy zrobić taką platformę dodatkową na samo drewno.
Albo tak, no.
Bo w sumie tutaj, no na razie to jest prowizorka, tak?
To to.
Ale, ale mówię, później możemy zrobić taką platformę, która nas gdzieś tam troszkę dalej wyteguje i żeby tam były tylko, e, tylko właśnie te, te, te rzeczy. Tak chyba będzie najlepiej.
Dobra, idziemy do owcy.
Tylko tam uważaj, żeby ci się nie...
Co?
Bo, bo tam, gdzie jest owca, mo- mogą się zrespić te moby.
No dobra. Na razie słyszę tylko owce i tak większość rzeczy ważnych zostawiłem w tym, w skrzynce.
<clears throat> Mhm, mhm. A czekaj, a glowberriesy... Aha, no tak, bo my nie mamy... Ale czekaj, sugarcane może przecież rosnąć na tym. Na dercie, prawda?
Trzy wody.
O, elegancko.
Owca, pójdziesz za mną?
Yy, jeżeli nie masz tego...
Pójdziesz na jabłko? Nie.
Nie, musisz mieć pszenicę. Jest jedna pszenica, ale...
Pszenica. No jest.
No nie chciałem, żeby tam jakiś ten się...
Ojojoj, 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 ojojoj.
O nie, Wojtek! Wojtek!
To.
No pan!
No wiem, widzę właśnie, ale on fajnie chodzą u mnie.
On mnie normalnie.
Dobra. A czekaj, zabijmy go, może... Ale bym się śmiał, jakby nam żelazo wypadło <laughs> za pierwszym razem.
To czekaj, niech on wyjdzie trochę dalej tutaj do nas, no.
Masz siekierkę?
Żeby nie...
To bij go siekierką.
Tak, właśnie posuń się. Niech tu do mnie podejdzie, o.
To wiesz, wypadło ciekawego?
Nic.
Ech. To wiesz co, tu trzeba
Czekaj, to, o, to jeszcze drewno tu mam.
niszczyć te dwa bloki.
Dobra, to skoszę tylko tamto drewno i będziemy kończyć.
Mhm.
Bo tam jeszcze...
Czekaj, właściwie ja te logi mogę wszystkie na drewno przerobić już.
Mhm. Tutaj trzeba tylko te sadzonki cały czas zbierać, jak coś.
Aha.
Dobra, tutaj jeszcze zostawiłeś. A tamto drewno też mam zbić?
E, w sensie?
No, tej, tam gdzie owca jest.
E, tak, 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 tak. To wszystko, wszystko trzeba wyczyścić. Zostawmy po prostu samą czystą tą.
Tylko czekaj, żeby mi tu sadzonka teraz wypadła z tego nowego drewna.
Mamy już sadzonkę.
Tak? Z tego nowego?
E, ja wziąłem, no tu chyba nawet dwie, dwie są, no, z akacji.
A tu z tego jak się zbiera sadzonkę? Też jak wylatuje?
Czego?
No, tu na tych...
E, tak, więc te, też obuduj dookoła.
To pierwsze obuduję, dobra. Dobra, to będzie tak. Czy tyle starczy? O, pewnie. Tu. To jest takie rozlazłe.
No bo to jest to, to, to takie, wiesz, śmieszne.
Co tu? O dobra, ta owca. Owca, jak ty mi się spitolisz i zrobisz sobie harakiri sama.
Spadła sadzonka, dwie, te, te, te lepsze. I dobra, wiesz co, zrobimy to tak.
Bo tak ja czuję, że ona się nam zabije.
Spokojnie. Się zabije, to znaczy, że terrorystka.
No to wolałbym już kebaba z niej zrobić. Dobra, tu. Okej. Nie słyszę owcy.
Padła?
Nie wiem. Nie, doszła do ciebie, dobra. Dlatego jej nie słyszę. Poszła się przywitać.
Nie poszła, jak już widać, tylko ja ją tutaj już prze, prze, przetegowałem na ten.
Aha, i jeszcze ściemniałeś.
<laughs> Na pszenicę.
Zginęła?
<laughs> Co?
To dla, dlatego tak nie odzywałeś się.
<laughs>
Aha, ten już płotek zrobił. Wiecie co, dobra, kończymy.
No i ona już, ona już tutaj, wiesz, gotowa.
Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się odcinek podoba. Pamiętajcie, że seria jest wymienna, raz u mnie, raz u Wojtka.
<laughs> I
I powitajcie nową kozę, która się...
kozę.
Owce. Owce. Ej, dajcie znać u Wojtka, abyście chcieli, żeby się nazwała. Nie, nie wyjdę stąd! Nie zrobiłeś, prawda? Zrobił, dobra. Dobra, już widzę. Możecie ją nazwać.
Ja wiem, jak ją nazwiemy.
Jak?
Kipi.
Jak?
Kipi.
Pipi?
Kipi. Pamiętasz taką bajkę? Kipi, kangur?
Pipi? Nie.
Nie pamiętasz?
Nope.
Kipi, skipi, skepi, coś tam, kangaroo, nie, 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 nie. Na pewno?
Nie.
Ja nie wiem.
Nie, nie, nie. Dobra. Więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa, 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 pa.